Witam wszystkich. Chciałbym Wam pokazać nowy produkt, jakim jest Ekon pv on/of. To jest oczywiście sterownik. Tutaj mamy zbudowany cały układ dla sterownika Ekon. Jak to działa? Sterownik Ekon mierzy prąd poprzez te właśnie przekładniki prądowe na każdej fazie osobno. I jeżeli mamy produkcję powyżej punktu ustawionego w sterowniku, sterownik załącza styczniki jednofazowe. Mamy tutaj podwójne styki po 25 A i te styczniki załączają prąd na te właśnie pojedyncze gniazdka. Sterownik jest bardzo łatwy w obsłudze. Musimy tylko w aplikacji wpisać moc, jaką będziemy tutaj na gniazdko podłączać. Jeżeli mamy moc tutaj, którą chcemy włączać 2 kW, to w sterowniku wpisujemy 2 kW i zaznaczamy, czy mamy bilansowanie międzyfazowe, czy nie, godzinowe. Jeżeli mamy bilansowanie międzyfazowe, no to jeżeli nasza produkcja fotowoltaiki przekracza 2 kW, wtedy przekaźnik numer 1 uruchamia prąd na gniazdko. Jeżeli tego bilansowania międzyfazowego nie ma, to ustawiamy zadziałanie pierwszego gniazdka lub drugiego lub trzeciego po przekroczeniu 2 kW na każdej fazie osobno. Urządzenie zostało stworzone do ładowania pojazdów elektrycznych, żeby zasilać tym właśnie sterownikiem auta elektryczne podczas produkcji słonecznej i tylko podczas produkcji słonecznej. Lub można tutaj podłączyć boiler, prostownik, jakąś ładowarkę do magazynu energii, cokolwiek, żeby uruchomiło się tylko wtedy, jeżeli przekroczymy produkcję z fotowoltaiki, ustawioną oczywiście w sterowniku. Sterownik podłączamy tylko po prostu do zasilania, trzy fazy, neutralny i uziemienie. I te właśnie przekładniki zapinamy na przewodach zasilających z domu. I cała wielka filozofia. Dla każdej fazy osobno mamy zrobione zabezpieczenia i dodatkowo kontrolki zadziałania fazy, czyli widać, która faza w danym momencie się uruchamia. Jeżeli przekroczamy po prostu ustawiony próg mocy. Tutaj dodatkowo jeszcze mamy w środku trzy dodatkowe zabezpieczenia, które zabezpieczają układ elektroniki, także tylko wystarczy wpiąć zasilanie i to wszystko, co musimy zrobić. Jeśli ktoś ma pytania, to proszę pisać w komentarzu.